15 stycznia. Tak to wygląda. To jest przejechane ta pszenica rosnąca głęboszem. Trochę jest to popsute, ale zobaczymy, jak to się będzie zachowywać. Pszenica rzekomo nie lubi ziemi, która osiada. Tu jest normalnie siana opryskana. Nie będzie widać. Tu był ten skos. Skos głęboszem tutaj był taki i w ogóle tego nie widać. Teraz, czy później będzie widać, trudno powiedzieć. Odchwaszczona dosyć jest. Chyba nie będzie musiała być powtórnie odchwaszczana. A tu jest zasiana po tej marfi chyba 15 listopada. To jest już inna odmiana, tylko w talerzówkę, ale choroby grzybowe bardziej atakują tą odmianę. Też odchwaszczone. Tak to wygląda na 15 tego stycznia. Ta jest mniej porażona. Piękna odmiana. Tam pole od zasób się ciągnie.